Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Ignacy i moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku z Jetpunka. Dzisiaj zaczynamy od naszych quizów. Swoją drogą mam taką strasznie irytującą przypadłość, że muszę patrzeć teraz przed nagraniem, czy mi włosy nie lecą, bo mam po prostu tendencję, że mi zaczynają tak zjeżdżać głupkowato, ale to chyba wszystkim teraz ma, będziemy mieli zaraz ten problem e, no, w związku z kwarantanną, więc tak, to jest, to jest jeszcze taki problem ludzi pierwszego świata, e, więc stanowczo. I dzisiaj zaczynamy od bardzo ciekawego typu quizu, bo quiz polega na jak milionerze. Prosta instrukcja. Przed tobą dwanaście pytań w prawdziwej grze. Przyszykuj ci jedno koło ratunkowe w postaci wyszukiwarki internetowej na jedno pytanie. Nie oszukuj, baw się dobrze, napisz, ile wygrałeś za pierwszym razem. No cóż, ja nie mam jak to specjalnie oszukiwać, więc mm, cóż wam mogę powiedzieć. E, muszę po prostu to zagrać i tyle. E, co jeszcze mi przysługuje? Jakby wyszukiwarki chyba używać nie będę. Dlaczego? Bo na tym komputerze czasami różne osoby wchodzą na różne pliki i po prostu potem jakbyście widzieli link czy coś, jak, jakieś mądrzy hakerzy mogą się, wiecie, wpisać i o, znalazłem jakiś dok, który był otwarty, czy coś w tym stylu, więc jakby może po prostu tego robić nie będę e, i tyle, bo to nawet chyba na incognito będzie zapisywać, więc nawet incognito niespecjalnie mogę to zrobić. Raz to robiłem, to potem musiałem wycinać z materiału, więc nie ma sensu. Dobra, e, w porządku, milionerzy. Myślę, że od tego zaczniemy, więc go. Co w piosence przedszkolaków jedzie z daleka, ani chwili nie czeka? Jedzie pociąg z daleka. Mokasyny zakładamy na. To są buty mokasyny, więc mokasyny zakładamy na stopy. Rokiem przystępnym, przestępnym chyba, nie jest. dziewięć dwa, dziewięć sześć, dwa tysiące, dwa tysiące dwa. Mm, rok przestępny jest co cztery lata, tak? Więc jeżeli <coughs> trzy z nich są rokiem przestępnym, to dziewięć dwa, dziewięć sześć, dwa tysiące pasowało, to dwa tysiące dwa by nie pasowało w tej parze, więc dwa tysiące dwa bym to oznaczył. Kto pierwszy zaczął kolonizację Sumatry? Sumatra to jest wyspa w archipelagu w Indonezji i, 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 i ją kolonizowali, tam były, na pewno były holenderskie kolonie, były też portugalskie pojedyncze wyspy, tam Wielka Brytania na pewno nie, Hiszpania chyba Filipiny kolonizowała, chyba tam wysp tych indonezyjskich nie, więc ja bym powiedział, że Holandia. Kto jest mistrzem tego samego oręża, w jakim specjalizowała się mitologiczna Artemida? O, to było w ogóle w odcinku mniej więcej, nie wiem, czy oglądaliście, odpowiadaliśmy na pytania za milion złotych e, i tam właśnie były te pytania, to jest jedno z polskich pytań za milion złotych, to jeszcze pamiętam z dzieciaka. Chodzi tutaj o łuk e, i chodzi tu oczywiście o Legolasa. Artemida również była łuczniczką. Likier maraschino, czy to się maraschino chyba czyta, produkuje się z maraski, czyli odmiany, to jest chyba wiśnia, bo to jest likier wiśniowy, jak się nie mylę. Jabłoniowy nie figa, nie grusza, chyba nie. Wydaje mi się, że ten mar maraschino chyba, maras, maraschino, maraschino, jakoś tak, on się, yy, to jest wiśniowy likier, tak jestem prawie pewien. Hmm, chyba nawet go kiedyś piłem, więc jestem prawie pewien, że to jest wiśniowy likier. Dobra. Który ssak się nie spoci? Owca, koń, człowiek, królik. Człowiek się spoci, koń się spoci na pewno. Owca czy królik? Który z tych ssaków nie miałby gruczołów potowych? Ho.
Gdyby owca nie miała gruczołów potowych, to jakby sobie radziła, jak ma więcej wełny albo mniej wełny. Bo królik ma w gruncie rzeczy futro chyba tylko to zimowe i letnie, więc on mógłby sobie poradzić, ale owca miałaby z tym większy problem. Plus chyba owca faktycznie jakoś tak śmierdzi, jak się... Nie wiem, to znaczy to owca, ale to nie wiem, to może być równie dobrze królik. Raczej koń i człowiek nie. Bo to wiem, że człowiek wiem, że się poci. Koń chyba też. Które z warzyw występuje w odmianach naciowej i korzeniowej? O. Natka i korzeń. Okej. Pomyślmy. Mm. Kapusta to są głowy, czyli to jest nać, nie korzeń. Seler to jest korzeń. Szczaw to jest nać, a szpinak to jest chyba też nać, bo są liście szpinaka. Tylko które z nich je się zarówno nać, jak i korzeń? Seler na pewno. Mam tak, że ostatnio jak kupowałem seler w sklepie, to było korzeń selera. Więc być może sprzedaje się też nać selera w jakiś sposób. Szczaw? Nie wiem. Kapusta? Chyba się korzenia kapusty nie je, ani korzenia szpinaka. Powiedziałem, że seler być może, ale to jest strzał. Jak w krajach germańskich mówi się na świętego Mikołaja? Dziadek Zima, dziadek Mróz, wujek Szron, brat Sopel. O. Dziadek Mróz, Dziaidek, nie? E, Dzaidek, przepraszam. Dziadek Mróz y, to jest rosyjski, więc zresztą z błędem ortograficznym jest napisane, z błędem, to nie jest ortograficzny chyba, jest z błędem napisane, więc chyba raczej to nie będzie. Dziadek Zima brzmi jak Dziadek Mróz, tylko w innej wariacji. Wujek Szron i brat Sopel. Wujek Szron brzmi jak coś, czym Niemcy mogliby się straszyć. Lew zabity przez Ramona Mercadera to Simba, Mufasa, Trocki, Tołstoj. Lew Trocki oczywiście został zabity. E, chodzi tutaj o ten zamach, który miał miejsce chyba w Meksyku. Na Lwa Trockiego, tak mi się wydaje. Jak się nazywa mitologiczny wąż pożerający własny ogon? Uroboros, Tytanus, Chaos, Zeus. To jest chyba z mitologii, wąż pożerający własny ogon to jest z mitologii e, skandynawskiej bodaj i to jest chyba Uroboros, tak? On chyba zjada cały czas własny ogon. Tak mi się wydaje. Chyba to jest Uroboros, chociaż mogę się mylić. O, i to było też mniej więcej. Który utwór Juliusza Słowackiego napisany jest prozą? Godzina myśli w Szwajcarii, Angeli czy Arab? I to pamiętam z odcinka, bo, bo nam wtedy Paweł podpowiedział na nagraniu, ale nie, nie podpowiedział, wiedzieliśmy. To było Angeli. E, więc tak, no to co, zobaczymy. dziewięć na dwanaście, ok. Holandia, nie Portugalia rozpoczęła pierwsza. W porządku, to nie wiedziałem. Nagrywa się wszystko dobrze, nagrywa się. Tu jest Legolas dobrze, Wiśnia, ok.
Królik, a ja dałem owce. O, to źle. W sensie, myślałem, że królik dałem. Okej, dobra, nieważne, to mój błąd. Seler, poprawnie. Dziadek Zima, okej. Lew Trocki, Uroboros i Jan Heli. W porządku. To królik mógłbym wiedzieć w sumie. To miałbym jeden punkt więcej, gdybym źle nie kliknął. Ale w porządku, średni to siedem, ja miałem dziewięć, więc i tak uważam, że to całkiem, całkiem nieźle mi poszło. A gdzie bym odpadł na którym pytaniu? Na czwartym, to bym nawet nie doszedł do tych pytań dalej. To, to do dupy by było w ogóle i tyle. Ale dobra, bardzo fajny koncept quizu, bardzo, bardzo fajny. Wiesz co było super, panie Czarny Anonimie, gdybyś tworzył? Gdyby pod F pięć była inna baza pytań, to znaczy gdyby było tak, że miałbyś powiedzmy po dziesięć pytań z każdego poziomu i wtedy byłoby tak, że każdy trochę quiz byłby inny, nie? I to było strasznie fajne, ale to taki, taki feeling mam. Jest coś jeszcze w komentarzach? Ktoś coś pisał? Nie, nie. Jakie terytoria posiadała Polska? Wypisz wszystkie aktualne kraje, których tereny należały do Polski w całej jej historii. Do terytoriów zaliczani są te, także lennicy. Pod panowanie zaliczane są także państwa niepodbite w całości. Zaliczane są terytoria posiadane nawet przez chwilę. Okej, spróbujemy. No chyba chodzi o Polskę w tą siedemnastowieczną, tak? W największym swoim okresie. Więc zobaczymy. No to co? Polska, nie? Nie. <laughs> Ukraina. Sąsiedzi w ogóle wszyscy nasi, bo częściowo to będzie proste. E, dobra. No dobra, to wszyscy polscy sąsiedzi już są. E, idziemy dalej. Niemcy, dobra, to teraz tam na południe idźmy. Węgry, e, Rumunia, bo był fragmenty Mołdawii. To czy, poczekajcie, czy Bułgaria się wpisze? Nie, Bułgaria się nie wpisze. A Austria dzisiejsza? Chyba nigdy tam nie sięgaliśmy. E, Węgry to raczej już tam do Serbii nie sięgaliśmy, e, ani do Chorwacji, nie? Nie, dobra, to teraz tak, Rosja była, Ukraina była, Białoruś była, to będzie Łotwa w takim razie i Estonia, bo to były, chodzi o e, inflanty wtedy. Mm, dobra, to czy Szwecja? A czy Dania? Nie. Szwecji fragment tak jest tutaj zaliczony nam. Mm. Sięgaliśmy tam do Ukrainy aż. Czy my do Gruzji? Nie, nie sięgaliśmy tam do Gruzji. Turcja? Nie, nigdy nie byliśmy tam. Niemcy, Dania, Lennicy. Niepodbite w całości i nawet przez chwilę. Mołdawia była. To ciekawe, czy dasz to. Nie. Tego nie będzie. Rumunia. <laughs> Co kontrolowaliśmy jeszcze przez chwilę w historii? Rosji był fragment. Nasi sąsiedzi chyba zrobiłem wszystkich. Bo mamy Rosja, Litwa, Białoruś, Ukraina, Słowacja, Czechy, Niemcy. To wszystkie to napisaliśmy. Eee, na południe idąc, bo tam była właśnie ta część Rumunii, była część Węgier, albo nawet cały w niektórych momentach.
Austria już nie, bo wykluczyłem. Chorwacja, Serbia też nie, Bułgaria też nie, więc mam jakby tą południową granicę wyznaczoną. Rosja, no to tak, w tamtą stronę byliśmy. Szwecja, a chyba nigdy nie, nie, ale, ale wolałem napisać. Dania nie już, więc nie wchodzi nam Dania. Szwecja tak. Całe Inflanty rozpisałem, czyli jakby rozpisałem kraje bałtyckie. E, Ukraina też. Turcja już nie, Gruzja już nie. Trochę nie wiem, co dalej. Trochę już nie wiem, co dalej by musiało być. Nie napisałem Rosji, ani Mołdawii, naprawdę. Dobra, słuchajcie, Gambia, Tobago, proszę. <laughs> Jakby... <coughs> Nawet robiłem ten odcinek. Naprawdę nie wpisałem Rosji, byłem pewien, że napisałem Rosję, ale jestem gamoń. W sensie powinienem mieć to trzynaście rzeczywiście. Gambia i Tobago to, to nigdy nie były polskie terytoria. Wpisywałem Trinidad, Tobago nie zalicza, teraz zostało poprawne. W sensie to nie powinno, to nie było polskie. W sensie nie, nigdy nie mieliśmy rzeczywiście kolonii. Jakby ja wiem, że to jest bardzo hot temat, ja nawet odcinek o tym robiłem, ale to nie jest tak, że my te terytoria kiedykolwiek posiadaliśmy. A, dobra, nieważne. Okej. Następne. Do których partii należą ci politycy? Tego chyba nie robiłem i trochę nie wiem, co wyjdzie mi z tego. To jest od Martochanowskiego. Chyba z grupy? Nie jestem pewien. Zobaczymy, jak mi pójdzie, bo przyznam szczerze, że tych obecnych tak trochę mniej już kojarzę, e, ale coś mi powinno z tego wyjść. Dobra, to lecimy. Robert Biedroń. Lewica. Dobra, S L D. E, razem. E, S L D. Jezus Maria. Zbigniew Ziobro. Solidarna Polska, Grzegorz Braun, Konfederacja, Terlecki, e, Arłukowicz, e, Kosiniak-Kamysz, Adam Schwab, nie wiem, Zandberg. Lewica razem. O, o, może tak, patrzcie. Nie, bo ty jesteś jakoś inaczej. Jezu, jak się Biedroń nazywała partia. Wiosna, już wiem. Dobra. E, Barbara Nowacka. A, tu jestem pewien. Gowin. Czy ty też jesteś Solidarna Polska? O, się jakoś inaczej. Robert Winnicki. Boże, naprawdę? E, Włodzimierz Czarzasty. E, Dziambor. To nie jest tak. Z którego to jest okresu quiz? Borys Budka, P O, Lubnauer. Naprawdę? To już nie, bo to się nazywa jakoś inaczej. Joanna Lichocka, to jest PiS, nie? E, Grodzki, nie wiem. Siemioniak, P O? Marcelina Zawisza, nie wiem. W sensie, o co mi chodzi? Jakby to...
Aha, bo to są partii, a nie koalicji czy klub Polski. Dobra, to macie mnie. Dobra, w porządku. Okej, dobra, to ja pieprzę głupoty. Eee, Grodzki, Zawisza, Nowacka. Ty nie jesteś S L D? Albo Razem? Albo... Wow. Eee, albo Wiosna? Nie. Dobra, a to, to nie wiem. To już nie chcę strzelać w takim razie. Zobaczmy. Nowoczesna. Inicjatywa Polska. Porozumienie. P O. Lewica Razem. Nie wiedziałbym. Tomasz Grodzki, to widzę, więcej osób wiedziało niż ja. To ja już nie wiedziałem. Średni wynik trzynaście, mój piętnaście, w porządku. To jest dwudziestego czwartego marca, dobra, okej. To mi jakby udowodniliście, o co chodzi. Ale tak, fajny, przyjemny quizik, spoko. Nie jest takie głupie, ale to jest w ogóle dzisiaj, słuchajcie, nasz ostatni quiz. Taki szybciej nam poszło dzisiaj. Nie, trzynaście minut, standard. Dobra, to co? Ja byłem Ignacy, byście wy, a to, moi drodzy, był Jetpunk. A my widzimy się standardowo już jutro. Cześć!